Ja po prostu staram się patrzeć na całe środowisko kulturalne i na całą sieć instytucji w naszym mieście. Staram się nie powtarzać, staram się uzupełniać ten obraz kultury i dawać kaliszanom coś, czego nie mają w innych instytucjach. Więc jeżeli na przykład artyści lokalni, regionalni w większej mierze pojawiają się, czy to w, w Wieży Ciśnień, czy w Akceleratorze Kultury, to ja na przykład chciałbym zaproponować coś, czego tutaj jeszcze nie było, albo nie wiem, jest bardzo ciekawe, prezentowane jest w innych miejscach w Polsce, a do nas nie zagościło, tak? Uważam, że jako Centrum Kultury i Sztuki powinniśmy mieć takiego nosa do rozmaitych wydarzeń w Polsce, na świecie i przybliżać je tutaj kaliszanom, tym, którzy nie mają tyle w sobie energii, werwy, żeby wsiąść w pociąg czy w samochód i pojechać gdzie indziej. Chcą to zobaczyć w swoim mieście.